Czy rynek kryptowalut jest w trudnym miejscu? Dlaczego straszą nas końcem hossy? Czy już to przerabialiśmy i jakie mam obecnie podejście do rynku? Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam nadzieję wasza ulubiona seria, seria, która myślę, że jest najmocniejszą serią na moim kanale, dlatego że wynika z mojego doświadczenia, a więc moje kryptomyśli, których dawno nie było. Myślę, że to jest dobry czas, żeby porozmawiać o tym, co dzieje się na rynku krypto, opowiedzieć, jak ja widzę dalej rynek kryptowalut i oczywiście to, co teraz bym zrobił, to wlałbym trochę tego tlenu, tego trochę hopium, jak to mówimy na rynku krypto, gdzieś tam, żeby zbić trochę te emocje i podejść do tematu bardzo spokojnie. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, warto dać subskrypcję, dzwoneczek, dzięki temu będziesz na bieżąco z każdym moim materiałem. Warto oczywiście dać łapę w górę, komentarz i standardowo przypominam, że wszystko, co mówię w tym materiale, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym. Myślę, że jeżeli to akceptujesz, możemy zaczynać. Oczywiście ostatni czas na rynku kryptowalut jest bardzo trudny, szczególnie jeżeli chodzi o altcoiny, dlatego że przy korekcie na bitcoinie, przy spadku na bitcoinie, altcoiny spadają jeszcze mocniej. Natomiast gdzieś tam uważam, że ten F U D, który obecnie panuje w internecie, na Xie, na YouTubie, jest zbyt duży i z tego co widzę, to nawet osoby, które są dłużej na rynku kryptowalut, tak naprawdę zawodowo mogłyby zajmować się straszeniem ludzi, szczególnie nowych osób na rynku kryptowalut. Jeżeli chodzi o mnie, oczywiście czytając te wszystkie komentarze, patrząc na to, co się dzieje, pierwsza, pierwsze takie moje wrażenie, które odnoszę z tych wszystkich komentarzy, to, że tak naprawdę jesteśmy w takim miejscu, że to już koniec hossy, to jest punkt numer jeden i punkt numer dwa, że nie warto robić nic. Oczywiście nie zgadzam się ani z jednym, ani z drugim. Moim zdaniem, patrząc tak naprawdę historycznie, oczywiście zaraz pojawią się głosy, że było zbyt mało cykli i nie możemy rozmawiać o gdzieś tam rynku kryptowalut cyklicznie, historycznie, dlatego że te paradygmaty są łamane cały czas. Mieliśmy A T H na Bitcoinie przed halvingiem, Bitcoin oczywiście spadł poniżej poprzedniego A T H, gdzieś tam dzieją się pewne rzeczy, które ciągną ten rynek w dół, padają duże giełdy, mamy regulacje, a więc tak naprawdę ciężko gdzieś tam odnosić się do poprzednich cykli. Natomiast w mojej prywatnej opinii, patrząc tak naprawdę jak obecnie wygląda rynek krypto, to doszliśmy do takiego momentu, że jesteśmy cały czas w rynku byka. Dobre informacje na ten rynek nie działają, a złe informacje na tym rynku działają bardzo mocno. To, co obecnie się dzieje w mojej prywatnej opinii, to krótko mówiąc, wieloryby płyną po twojego bitcoina, wieloryby płyną po twoje kryptowaluty, więc warto podejść do tematu na spokojnie i przede wszystkim trzymać się swojej strategii. Oczywiście myślę, że jeżeli oglądasz mnie dłużej, znasz doskonale moje zasady. Ja przede wszystkim uważam, że warto gdzieś tam wiedzieć o tym, że na tym rynku kapitał przepływa i najczęściej kapitał przepływa z rąk ludzi niecierpliwych do ludzi cierpliwych. Oczywiście trzeba brać tutaj kilka aspektów, bo jeżeli gdzieś tam podchodzisz do rynku cyklicznie i liczysz na to, że znowu pójdziemy na duże wyceny na Bitcoinie, na ten moment to są dla mnie żadne wyceny, te A T H nowe na Bitcoinie jest bardzo słomiane, szczególnie jeżeli weźmiemy kurs dolara, jeżeli weźmiemy inflację, to tak naprawdę można powiedzieć, że jest to A T H, którego nie było w dużym cudzysłowiu. Natomiast oczywiście altcoiny bardzo dynamiczne, bardzo zmienne. Nigdy na rynku kryptowalut, ja jestem na tym rynku od dwa tysiące siedemnastego, sytuacja nie była tak dynamiczna, dlatego trzeba też wiedzieć o tym, że trzeba te zyski realizować, ale o tym będziemy rozmawiać troszeczkę później. No i jaka jest obecnie sytuacja? Przede wszystkim uważam, że gdzieś tam te spadki są zaplanowane. Zobaczcie, że w ostatnim czasie z takich pozytywnych informacji, o ile ktoś uważa MicroStrategy za, po-, za pozytywnego gracza na rynku i samego Michaela Saylora, dokupuje te bitcoiny. Mamy zatwierdzone E T F-y na Etherze, co wzmacnia tą pozycję. S E C zawiesza swoje postępowanie. Te informacje tak naprawdę przechodzą gdzieś tam bez echa. Oczywiście czekamy na uruchomienie tych E T F-ów właśnie na Etherze. Natomiast mamy korektę, mamy spadek na Bitcoinie, mamy wykrwawianie się altów i nagle pojawiają się kolejne informacje, które mają wydusić z ciebie twojego Bitcoina. Jeżeli ktoś uważa, że to przypadek, że właśnie teraz podczas tych spadków M T Gox wypuściło informację, że będzie spłacać swoich wierzycieli właśnie już od lipca, no to y, chyba wydaje mi się, że nie rozumie, jak działa ten rynek i nie rozumie, jak wygląda sterowanie tym rynkiem. Moim zdaniem to nie jest przypadek, ta informacja w tym czasie ma jeszcze wywołać mocniejszy F U D i ma gdzieś tam zbić te ceny. Jeżeli chodzi o kolejną informację, oczywiście rząd niemiecki, który posiada, uwaga, czterdzieści siedem tysięcy bitcoinów o wartości dwa i osiem miliarda dolarów, a więc potężny kapitał. No i oczywiście sprzedaż gdzieś tam krypto przez górników. Jeżeli chodzi o mnie, tak naprawdę obserwuję rynek kryptowalut od wielu lat. Jesteśmy dopiero, przypominam, około dwóch miesięcy po halvingu, więc jeżeli cofniemy się też cyklicznie, często te wzrosty zaczynały się około pół roku po halvingu, więc moim zdaniem na ten moment warto jeszcze poczekać, a nie iść w skrajne scenariusze, że to już koniec hossy. I najważniejszym zdaniem z tej części materiału, drogi widzu, dla Ciebie to jest to, że przede wszystkim nieważne, czy jesteś na rynku już długo, krótko, czy być może dzisiaj w ogóle startujesz, być może to jest pierwszy Twój film o kryptowalutach, to musisz wiedzieć, że najgorsze na tym rynku, co można zrobić, to jest szukanie szczytów i dołków, i opieranie się na skrajnych scenariuszach. Jeżeli zaczniesz rozgrywać swój portfel kryptowalut, to zobaczysz, że na rynku krypto mamy zazwyczaj tak, że y, mamy osoby, które cały czas straszą. Te osoby oczywiście, jak Bitcoin był na niskich wycenach, to y, mówiły, że będzie jeszcze niżej, straszą cały czas końcem, mówią o tym, że nie warto nic robić, nie warto robić airdropów, nie warto poznawać nowych protokołów, nie warto w ogóle inwestować, nie warto w ogóle y, gdzieś tam interesować się krypto. No i mamy oczywiście tych moonboyów, którzy mówią, że nie warto sprzedawać, nie warto realizować zysków, bo będziemy cały czas lecić w kosmos i ja z tym się spotkałem już w tej hossie, dlatego że ja na ten moment, trzymając się swoich zasad, trzydzieści procent portfela, mojego portfela krypto, trzydzieści procent zysków, które osiągnąłem, jest już nawet we fiatach, więc poszedłem już ten krok dalej z tego względu, że ja nie lubię mieć wszystkiego w krypto, bo jak mam wszystko w stablecoinach, to prędzej czy później wrócę na rynek, a chciałem za ten etap hossy się wynagrodzić. No i oczywiście kolejna zasada to jest taka, o której często słyszymy, że bądź chciwy wtedy, kiedy inni się boją, bój się wtedy, kiedy inni są chciwi, kupuj wtedy, kiedy leje się krew i sprzedawaj wtedy, kiedy, kiedy mamy na rynku euforię i entuzjazm. Oczywiście to są zasady, które nie zawsze mają pokrycie, ale w większości przypadków tak, więc warto te zasady mieć też z tyłu głowy, do, dorzucić sobie tą zasadę, o której mówiłem, o cierpliwości i naprawdę będzie Wam łatwiej. Jeżeli oczywiście chodzi o mnie, ja jestem osobą, która ma czas na rynku kryptowalut i jeżeli Ty dzisiaj nie masz wyników na rynku krypto, jeżeli dzisiaj Twoje portfolio jest gdzieś tam na dużym minusie, jeżeli altcoiny są na minusie, to musisz zastanowić się, dlaczego tak się stało. Chciałbym, żebyś dzisiaj popatrzył na rynek kryptowalut przez pryzmat swojej osoby, dlatego że główną zasadą na tym rynku krypto, którą też trzeba znać, to jest to, że Ty nie wejdziesz w moje buty, a ja nie wejdę, drogi widzu, w Twoje buty. Jest to niestety prawda i dzisiaj gdzieś tam kopiowanie influencerów, youtuberów to jest jeden z największych błędów, jakie możesz popełnić na rynku krypto. No i teraz oczywiście ten film jest też po to, żeby podsumować pewien etap. Pamiętajcie, że jeżeli jesteśmy w hossie, a ja ciągle uważam, że jesteśmy w hossie i uważam, że to nie koniec. Natomiast przestrzegam, żeby bawić się tutaj we wróżbitę, gdzieś tam rozmawiać o poziomach. Po prostu na ten moment, patrząc na ten sentyment, ja uważam, że to jest niedźwiedzi okres w byczej hossie. Takie jest moje zdanie. Mogę oczywiście się mylić, natomiast staram się transparentnie rozgrywać rynek, żeby być przygotowany na każdy scenariusz, bo dzisiaj nie jest ważne, czy mam rację ja, który twierdzę, że przed nami jeszcze dużo dobrego w najbliższym okresie, być może gdzieś tam w połowie roku dwudziestego piątego, być może w roku dwudziestym piątym, czy mają rację osoby, które mówią, że jest tutaj koniec, to zależy, jakich kto argumentów używa. Ja nie zgadzam się z tymi argumentami, że to już koniec.
Zresztą nie pamiętam, żeby poprzednie cykle też kończyły się w takim słabym sentymencie. Raczej spadki na rynku krypto zazwyczaj są wtedy, kiedy mamy euforię. Oczywiście ta hossa jest inna, ten cykl jest inny, mamy zaburzenie przepływu kapitału na rynku kryptowalut, ale kto wie, właśnie być może teraz przy kolejnych wzrostach zaczniemy odbudowywać ten kryptoporządek, ten kryptoschemat, który mieliśmy wcześniej, a więc, że kapitał znowu zacznie płynąć do Bitcoina, do Ethera, potem do large capów, do medium capów, do tych małych pozycji, do gemów i na koniec do memecoinów, gdzie teraz znajduje się spora część kapitału. Znajduje się też dlatego, że siedzimy we własnej piaskownicy, nie ma na rynku nowych ludzi w krypto. Widać, że te rzeczy, które my sprawdzamy, które my obserwujemy, czy są te osoby, czy nie ma, po prostu nie działają na ten moment, czy to aplikacje giełdowe, czy giełdy nie mają dużo pobrań, nie mają dużo rejestracji, nie ma dużej oglądalności na YouTubie, nie ma dużo nowych osób na y, naszych social mediach, a więc wszystko to pokazuje mi, że raczej jesteśmy w naszej własnej piaskownicy i mało jest tych nowych osób na rynku, a jak jest mało nowych osób na rynku, to jest mało kapitału, a starzy wyjadacze znudzeni dinozaurami, znudzeni starymi pozycjami szukają trochę atrakcji i hazardu i stąd między innymi mamy wzrosty na tych memecoinach. No i teraz oczywiście chciałbym dzisiaj przypomnieć trochę o mojej strategii, bo uważam, że to jest właśnie ten moment. To, że ja dzisiaj jestem trzydzieści procent poza rynkiem, to nie dlatego, że ja uważałem, że wszystko się załamie, bo gdybym tak uważał, że będziemy mieli aż takie spadki, no to sprzedałbym sto procent portfela i teraz inteligentny Maciej siedziałby i opowiadał, jakich to nie ma wyniku na rynku krypto. To wynika z tego, że ja przyjąłem bardzo prostą i krótką strategię dla moich altcoinów. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o altcoiny, uważam, że jest ich za dużo, to się dzieje zbyt dynamicznie i staram się iść razem z cyklem życia projektu. Problemem jest to, że biorąc pod uwagę, że ten cykl krypto jest dość długi, no to niestety te cykle życia projektów są krótkie. Mianowicie mam tu na myśli to, że staram się realizować zyski z altcoinów wtedy, kiedy projekt dowozi jakieś konkretne rzeczy. Jeżeli projekt wyda beta wersję na przykład gry, albo jeżeli projekt wylistuje się na dużej giełdzie, to ja celebruję sukces projektu, bo jest to duży sukces dostać się na giełdę Tier jeden, wydać jakąś grę, zebrać jakąś dużą ilość graczy, zrobić jakieś competition, gdzieś tam dać jakiegoś dropa. To wszystko są rzeczy, które, dzięki którym robi się głośno o danym projekcie i wtedy jest najlepszy czas na realizację zysków. No i oczywiście mam tutaj zbudowane swoje koszyki, koszyki krótkoterminowe, które rozgrywam na dużym kapitale. Staram się sprzedawać szybko, nigdy nie udaje mi się tu znaleźć A T H, nigdy nie udaje mi się ustrzelić, tak jak z wiatrówki do kaczek tych najwyższych poziomów i tu nie mam sentymentów, sprzedaję wtedy, kiedy mam odpowiednie zyski dla mnie. No i koszyki długoterminowe, tutaj trzymam te pozycje do hossy. No i teraz słuchajcie, nawet jeżeli dzisiaj przyjmiemy najbardziej optymistyczny scenariusz, że przed nami duży wzrost na Bitcoinie, że Bitcoin pójdzie bardzo mocno na niesamowite wyceny i to otworzy drzwi do przepływu kapitału właśnie w altcoiny, no to niestety w mojej opinii dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją, że tak naprawdę mimo, że będzie potężny alt season, to bardzo prawdopodobne jest to, że będzie on na nowych pozycjach, na tych pozycjach, które wejdą ze świeżą narracją, wejdą w świeży trend, będą gdzieś tam bardzo mocno wspierane przez dużych graczy, duże venturesy i duże giełdy. Natomiast mam bardzo duże wątpliwości, czy pozycje, które kupowałem w moim tym pierwszym publicznym portfolio, a więc od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czy one wrócą i pójdą po wyższe wyceny niż były. Dlatego warto na bieżąco te zyski realizować i wynagradzać się wtedy, kiedy projekt odnosi sukces, kiedy projekt robi jakieś tam wyniki. Często też zastanawiam się, czy nie sprzedać całego mojego starego portfolio, ten, tego portfolio, które obserwujecie od stycznia właśnie na CoinGecko i nie pójść w kierunku nowych projektów, ale dzisiaj z racji tego, że miałem pewną zaplanowaną strategię, byłoby to niewłaściwe. Tam oczywiście są roszady, ten kapitał przepływa, ale te główne pozycje, jeżeli kupiłem je długoterminowe, to czekam na tą właściwą, właściwą część cyklu. Natomiast oczywiście w międzyczasie rozpocząłem budowę nowego portfolio, które radzi sobie bardzo średnio i to jest dobra informacja dla tych wszystkich, którzy mnie nie lubią i uważają, że źle buduję swoje portfolio, ale to właśnie ta dyskusja na temat strategii powoduje to, że wszyscy na tym rynku kryptowalut możemy się rozwijać. No i oczywiście w ostatnim czasie mamy po raz kolejny, słuchajcie, starcie dwóch dużych strategii, czy inwestować tylko w bitcoina, twardo B T C, czy inwestować w altcoiny. Oczywiście dzisiaj tak naprawdę często jest tak, że przy spadku na altcoinach, kiedy bitcoin z korekcji, a altcoiny idą do piekła, wtedy te osoby się uaktywniają i starają się hejtować strategię innych, mimo że jej nie znają. Przede wszystkim jeszcze raz powtórzę, inwestowanie w altcoiny, w dużą ilość altcoinów jest dla osób, które przede wszystkim mają czas i chcą się na bieżąco edukować i poświęcą część siebie temu rynkowi po to, żeby gdzieś tam poznać lepiej schematy, które rządzą altcoinami. Oczywiście strategia inwestowania w Ethera, w Bitcoina długoterminowo jest idealna na początek, jest idealna dla osób, które dopiero zaczynają, po to, że jeżeli już chcesz wystartować, to nie warto na początku zaczynać altcoinów, bo warto jednak trochę się najpierw pouczyć. Natomiast stawiam śmiałą tezę, że większość osób na tym rynku zaczyna z małym kapitałem, ma niską skłonność też do ryzyka i mimo że strategia inwestowania w bitcoina jest najlepsza i tu nie ma co z tym polemizować, no to niestety ja uważam, że nie będzie tutaj dużych wyników, dlatego że uważam, że większość osób ma zbyt mały kapitał, żeby gdzieś tam zrobić na bitcoinie bardzo dobre wyniki, ale być może są to zyski, które są wystarczające dla Ciebie czy dla kogoś innego, dlatego że tutaj każdy musi mieć swoje wyniki, swoje właśnie swój plan ile chciałby na tym rynku tak naprawdę zarobić. No i teraz oczywiście to, co jest najlepsze, to, co mnie trochę denerwuje, specjalnie o tym mówię, bo teraz alty są na spadku, teraz się mówi o tym, że tylko w bitcoina warto inwestować, więc jest to idealny czas, żeby nagrać taki film. W momencie, kiedy, mm, pamiętam, kiedy też budowałem te pierwsze swoje portfolio, to był taki moment, że te portfolio było na dużym spadku i tam takie pozycje gdzieś tam jak Sidus, jak Agix, jak wiele innych nie robiły tych wyników i te portfolio było w dołku, a potem mieliśmy hossannę na altach, wielomiesięczną hossę na altach, gdzie poszczególne trendy po kolei eksplodowały. Eksplodował gaming, eksplodowało gdzieś tam po części R W A, mieliśmy A I, mieliśmy projekty, które zajmowa-, zajmują się dostarczaniem mocy obliczeniowej i one również całkiem nieźle poszły i dla mnie to był taki czas, że realizowałem zyski i sprzedawałem te swoje projekty, bo zawsze miałem w głowie to, że muszę mieć kapitał, o czym będę mówił zaraz. No i oczywiście dzisiaj te osoby pokazują, ile to Bitcoin nie urósł. Problemem jest to, że y, moim zdaniem większość tych osób ma klapki na oczach, dlatego że przede wszystkim te osoby, mówiąc o Bitcoinie, zauważyłem, że wszystkie złapały Bitcoina w idealnym dołku i oni mówią, ile to Bitcoin nie urósł i że wystarczy trzymać samego Bitcoina, czyli rozumiem, że nikt nie trzymał Bitcoina poniżej tej ceny, która jest teraz. No oczywiście w to nie wierzę. Druga sprawa, uważają, że inwestowanie w altcoiny to jest hazard i ruletka, z czym się również nie zgadzam. Pamiętajcie, że altcoiny mają swoje grupy i altcoiny mają róż-, różny tak naprawdę poziom ryzyka. I to nie jest tak, że nie ma ryzyka przy, przy altcoinach, bo jest ono zawsze duże, ale można podzielić sobie no, to na pewne grupy. Są takie pozycje, które są na rynku z nami już jakiś czas, tak jak Ether, tak jak Solana, tak jak na, na przykład y, Chainlink y, i to są takie pozycje, gdzie te ryzyko rzeczywiście jest tutaj mniejsze i te osoby, które też inwestowały czy w Chainlinka, czy w Solanę, czy w B N B, czy w Ethera, myślę, że są zadowolone, bo te pozycje zrobiły całkiem niezły wynik. Są takie projekty, które ja najbardziej lubię, a więc ja to nazywam gemy, małe projekty z małym kapitałem, dużego ryzyka, ale które jednak coś mają. Mają pro-, zapowiedź produktu, mają jakiś plan, chcą wnieść coś na, na rynek krypto i w oparciu o te projekty właśnie ja zbudowałem s-, swój portfel. Natomiast wydaje mi się, że dzisiaj, jeżeli nie masz wyników na rynku krypto, to popełniłeś ten błąd, o którym mówiłem od bardzo dawna, a więc po prostu zjadła cię chciwość i nie podzieliłeś sobie tych, y, pozycji na koszyki. Oczywiście zaraz ktoś mi powie, że nam z małego to nie ma co dzielić, ale zachęcam, żeby też obejrzeć mój film, jak rozgrywałem w tamtej hossie, y, gdzieś tam przedtem małym kapitałem i jak rozgrywam teraz. Da się to wszystko, y, poukładać. Natomiast ja uważam, wychodzę z prostego założenia, że jeżeli mamy hossę, która jest zupełnie inna niż te ostatnie cykli, cykle, mam tu na myśli to, że projekty pompują grupami i często nie wracają, to ja biorę pod uwagę, że jeżeli ja dzisiaj chciałbym, żeby ten rynek się rozwijał, żebyśmy mieli coraz lepsze projekty, żeby projekty wnosiły coraz większą wartość, no to niestety muszę mieć świadomość tego, że najprawdopodobniej to, co mam w portfelu, nie jest najlepsze, a to, co najlepsze, dopiero przyjdzie. Mówię o tym wielokrotnie. Przyjdą projekty z lepszym teamem, z lepszym white paper, z lepszym hypem, gdzieś tam te przerzucenie kapitału też to jest bardzo ważne. Zadaję sobie pytanie, co będzie kupował retail. Czyli jeżeli nawet przyjmiemy ten dobry scenariusz, że pójdziemy w kierunku hossy, to co będą kupowały nowe osoby? Czy te dinozaury, które ja mam w portfelu i wiele osób, które jest na rynku od dawna, jest pod wodą, czy będą te osoby szły w kierunku nowych pozycji i bardziej skłaniam się tutaj, że niewiele projektów też się obroni. Druga sprawa. Sprzedawałem też te projekty dlatego, że stały się one mało atrakcyjne. W momencie, kiedy budowałem te portfolio, to wiele projektów to były projekty niszowe, nowe, z małym jeszcze market capem i tak naprawdę od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego te projekty wykręciły swoje wyniki i gdzieś tam trzeba było po prostu je sprzedawać. Natomiast osoby oczywiście, które są fanatykami Bitcoina i widzą tylko jedną słuszną drogę, ale jeszcze raz powtarzam, mówię teraz do osób, które chcą się uczyć rynku i chcą się rozwijać. No to jeżeli takie osoby oczywiście gdzieś tam nie widzą pewnych rzeczy na rynku krypto, nie widzą, jakie Chainlink podpisuje umowy, nie widzą E T F-ów na Ethereum, nie widzą, jak zachowują się tokeny giełdowe, choćby B N B, które poszło na współpracę z regulatorem. Dla mnie to jest po prostu ignorancja rynku, tak? Więc jeszcze raz podkreślam, zostawiam tą strategię kupowania bitcoina tylko dla osób, które są nowe i nie chcą się tak naprawdę uczyć albo są w trakcie nauki, to wtedy jest dobra strategia. No i oczywiście, biorąc pod uwagę, jak dynamicznie zmienia się ten rynek altcoinów, wiedziałem, że najlepszą opcją będzie właśnie realizacja zysków z tych pozycji krótkoterminowych. I teraz to, czego staram się Was uczyć. Pamiętajcie, że jak leje się krew, to na rynek wchodzi strach. Dzisiaj wszyscy się boją i mało kto kupuje, dużo osób nie ma za co kupować. Jak Bitcoin był na dołkach, altcoiny dopiero startowały, też wiele osób czekało, aż spadniemy niżej. Wystarczy zmienić myślenie. Ja wiem, że jeżeli sam tego nie zrobisz, to jakbymkolwiek tego nie powiedział, to mimo, że to jest proste, to nie jest łatwe. Ale jeszcze raz zapytam, pamiętacie, kiedy wszystkie altcoiny rosły, kiedy było wszystko na, na zielono, które wiele pozycji startowało na Bybicie czy na Binance'ie, kiedy był niesamowity szum, ja wtedy codziennie dawałem tweety o tym, że re-, realizuję swoje zyski, że nie stejkuję na przykład sto procent pozycji. Tak rozegrałem GameSwifta, tak ro-, rozegrałem Sidusa, GameSwift, niesamowite zyski, Star Heroes, Sparta, Sidut, Agix, Nunet, wiele, wiele innych pozycji, Kujira, Chainlink, tak naprawdę wiele pozycji tutaj mm, gdzieś tam rosło. Natomiast ja miałem w głowie jedną rzecz. Po to kupuję koszyk krótkoterminowy, żeby szybko pomnożyć na nim kapitał, żeby gdzieś tam wyciągnąć swoje zyski, obserwując jednocześnie rynek i patrząc na to, czy ten trend się utrzyma, a koszyk długoterminowy może spokojnie czekać sobie na hossę. No i dzisiaj gdzieś tam po tej realizacji zysków, po wyjściu też trzydzieści procent do fiatu, mam Tą broń, której nie ma wiele osób. Mam stablecoiny i to jest moja y, amunicja. Mogę uśredniać te pozycje, które moim zdaniem są w trendzie i będą w trendzie. Na ten moment y, też nie chcę tu mówić o konkretnych projektach i wycenach, ale na ten moment gdzieś tam skupuję Layer Zero, to jest tylko moje prywatne zdanie, ale kto mnie obserwuje, to, to o tym wie, ale staram się też ten kapitał jak najdłużej przytrzymać i poczekać, aż ten pociąg ruszy. Natomiast, no niestety te osoby, które gdzieś tam nas obserwują, tych altcoiniarzy, to zawsze podchodzą do tego, że zobacz, jak teraz wygląda twoje portfolio. Oni w ogóle nie biorą pod uwagę, że coś mogło zrobić dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, sześćdziesiąt xów i ktoś mógł to sprzedać. Tak samo jeszcze raz podkreślam, mówienie o tym, że inwestowanie w dobrym momencie, kiedy wszystko było na niskich wycenach w Chainlinka czy w Solanę, to była ruletka, z tym się nie zgadzam. Ryzyko owszem było, natomiast jeżeli zakładamy cykliczność, to zakładaliśmy, że, że po ruszeniu Bitcoina ruszą również altcoiny. Pamiętajcie, że altcoinów jest za dużo i dzisiaj też trzeba się zastanowić, czy nie wygonić dinozaurów ze swojego portfela, nie uwolnić trochę kapitału, nie poczekać na jakieś nowe ruchy, bo ja uważam, że niestety stare pozycje będą miały bardzo trudno i większość z nich nigdy, słuchajcie, już nie wróci na swoje A T H. No i teraz słuchajcie, co ja teraz robię. Przede wszystkim staram się brać z rynku każdego dolara. Każdego. Korzystam z launchpadów, launchpooli, stakingu, z wszystkich akcji na giełdach scentralizowanych, biorę udział w I D O. Ostatnio te wyniki też z I D O nie są jakieś super, ale jednak udaje się w jakiś sposób ten kapitał mnożyć, a więc jestem aktywny. Druga sprawa, słuchajcie, nie poddaję się, jeżeli chodzi o airdropy. Wielokrotnie Wam powtarzałem, że dzisiaj to, że nie ma wyniku u kogoś w airdropach, to nie dlatego, że to nie działa. Dzisiaj, jeżeli nie jesteś zadowolony z trzech ostatnich akcji, czyli mam tutaj na myśli oczywiście Starknet, Z K Sync i Layer Zero, to warto by było zastanowić się, dlaczego inni dostali, a my nie. Dlaczego inni dostali, a ty nie. Bo wiele osób odebrało tutaj naprawdę dobre airdropy. Jeżeli chodzi o takie moje główne wnioski, to przede wszystkim, e, warto patrzeć na to, co ma duże finansowanie i warto cały czas klikać. Oczywiście im jest więcej osób, tym jest trudniej i projekty też wymyślają co, coraz to nowe zasady. Natomiast trzeba brać pod uwagę, że jeszcze taki się nie urodził, który wszystkim by dogodził i dzisiaj trzeba wybrać swoją drogę. Jeżeli chodzi o airdropy, to jeżeli wezmę pod uwagę ostatnie miesiące, to w moim prywatnym przypadku ja więcej zarobiłem z airdropów, które w ostatnim czasie, y, odebrałem, tak, czy to Wormhole, czy to, y, Starknet, czy to Layer Zero, czy to Z K Sync, niż zarobiłem z rynku. Być może ktoś jest dobrym traderem, ostatnio los nie był łaskawy, los to oczywiście złe zdanie, ostatnio rynek nie był łaskawy dla moich najnowszych inwestycji, ale udało mi się fajną kwotę z airdropów zrobić. Dzisiaj straszę Was, że nie warto robić airdropów. Wiecie, jak to się skończy? To jest prosta rzecz. Dzisiaj Ty być może jesteś obrażony na Layer Zero, być może na Starknet, tak jak ja na Starknet jestem do tej pory obrażony i po prostu przestaniesz robić. Wejdzie kilka dobrych protokołów, wejdzie kilka dobrych projektów z finansowaniem, zrobią airdropa, mniejsza grupa ludzi, znowu zaczną pojawiać się informacje, że warto robić airdropy, ty, ciebie ten airdrop ominie i wrócisz wtedy, kiedy znowu będzie przesycenie. Więc w mojej prywatnej opinii cały czas to jest dobra forma dystrybucji właśnie dla projektów i ja zamierzam z tego korzystać, więc zbieram z rynku co się da, staram się działać. Na ten moment czekam trochę, aż pro, pociąg ruszy. Jest kilka wyjątków, tak jak mówiłem, skupuję właśnie sobie token zero od Layer Zero, dlatego że jest on poniżej privata, a dla mnie jeżeli coś jest w miarę dobre i jest poniżej privata, to te wejście jest całkiem niezłym wejściem. Obserwuję sobie Jupitera, jak to się rozgrywa, to jest taki mój bet na Dexa. Słuchajcie, na dzisiaj to by było tyle. Chciałem trochę wlać nadziei. Uważam, że w mojej prywatnej opinii na ten moment nie warto dzisiaj mówić o końcu hossy, ale warto usiąść z notesem i zastanowić się, czy ty w pełni skorzystałeś z tego, co było, bo była możliwość zarobienia na poszczególnych grupach altcoinów, sporo projektów z gamingu, czy to z A I, czy z R W A zrobiło dobre wyniki. Oczywiście większość osób zabiła chciwość. Jeżeli chodzi o mnie, jestem zadowolony z moich wyników, dlatego że zrobiłem już na tym etapie rynku dużo więcej niż w każdym poprzednim cyklu. A więc nie tylko wyszedłem do stablecoinów, ale z tej kwoty jeszcze trzydzieści procent wyszedłem sobie do fiatów, więc jestem zadowolony. Uważam, że przed nami dobry czas, nie dajcie sobie odebrać waszych krypto, natomiast zróbcie rewizję swojego portfela i zobaczcie, czy nie siedzą tam dinozaury. Jeżeli chcesz wesprzeć też mój kanał, zapraszam wszystkich do udostępniania tego materiału na Xie, tam jest odpowiedni link. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, hej ekipa!